Nie trzeba wcale wroga, żeby ponieść klęskę. Plany relokacji amerykańskich żołnierzy były znane od dawna. Rząd Donalda Tuska miał czas, żeby spokojnie wytłumaczyć to Polakom. Czekał jednak do samego końca, dając się uprzedzić niepotrzebnym dywagacjom. Takich mistrzów komunikacji też przydałoby się gdzieś relokować. Im dalej, tym lepiej. Ekspres Plus, Rafał Patyra. Jedziemy.
Nieoczekiwana przez rząd zmiana miejsc. Amerykanie przenoszą się z bazy przy lotnisku w podrzeszowskiej Jasionce w inne rejony w Polsce. Zaskoczenie rządzących w Warszawie może wynikać z braku kontaktu z Waszyngtonem. Blisko 170 zatrzymanych w różnych państwach Unii Europejskiej, ponad połowa w Polsce. To efekt zakrojonej na szeroką skalę międzynarodowej akcji wymierzonej w groźną siatkę pedofilów. Były poseł Platformy Obywatelskiej i mistrz olimpijski z Sydney Szymon Z. usłyszał zarzuty. Według śledczych miał m.in. psychicznie znęcać się nad żoną. W Ekspresie Plus będzie także duża dawka emocji sportowych, choć taki upadek na parkiecie amerykańskiej ligi NBA bardziej pasowałby do bloczka medycznego.
Amerykańskie wojska opuszczają lotnisko Rzeszów-Jasionka. Ta baza jest kluczowym hubem logistycznym dla Ukrainy, która od ponad 3 lat walczy z rosyjskim najeźdźcą. Miejsce żołnierzy USA mają zająć wojskowi z innych państw NATO. Obawy o bezpieczeństwo wschodniej flanki starają się rozwiewać zarówno prezydent, jak i minister obrony narodowej.
Amerykanie opuszczają Jasionkę. Przez media przelały się komentarze pełne niepokoju zarówno co do bezpieczeństwa Polski i Polaków, jak też przyszłości dalszego wsparcia dla Ukrainy.
Proszę zachować spokój, poczekać na konkretne decyzje, nie słuchać pogłosek, szeptów, dezinformacji medialnej, bo różni aktorzy są w tym czynni, również i tacy, którzy chcą siać po prostu dezinformację i niepokój.
Jasionka od początku pełnoskalowej wojny na Ukrainie jest ważnym hubem logistycznym dla ukraińskiego wojska. Teraz Amerykanie mają być dyslokowani do innych baz w Polsce. Odpowiedzialność za funkcjonowanie lotniska mają przejąć żołnierze z Norwegii, Wielkiej Brytanii, Niemiec i Polski.
Nie zmienia to faktu udzielania pomocy przez stronę amerykańską, która kilka tygodni <clears throat> temu została odblokowana po tygodniowej przerwie.
Pojawiają się jednak wątpliwości dotyczące komunikacji obecnie rządzących ze Stanami Zjednoczonymi. Opozycja podkreśla, że obecność amerykańskich żołnierzy w Polsce jest kluczowa dla bezpieczeństwa naszego kraju.
Kompromitujące jest to, że takie informacje są publikowane na stronach internetowych dowództwa amerykańskiego, a nie są przedstawiane przez urzędującego ministra obrony narodowej.
Relokacja amerykańskich wojsk i opuszczenie lotniska w Jasionce to planowany ruch, ale według części ekspertów zabrakło informacji o tym ze strony rządu.
Silne uderzenie policjantów z Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości. Cios spadł na grupę przestępczą, która zajmowała się seksualnym wykorzystywaniem małoletnich. Podejrzani prowadzili fora pedofilskie, wykonywali zdjęcia i filmy, a swoje brudne materiały udostępniali w internecie. Zatrzymano 166 osób, w tym 98 w Polsce.
Przestępczy proceder był prowadzony na skalę światową. Polscy funkcjonariusze dokonali blisko 160 przeszukań. Podejrzani produkowali zdjęcia i filmy z seksualnym wykorzystaniem małoletnich, a na forach internetowych wymieniali się materiałami. Tym sposobem doprowadzili część małoletnich do myśli samobójczych. Podobne akcje przeprowadzono w części państw unijnych, w tym w Niemczech, Danii i Szwecji. Wśród sprawców byli bliscy ofiar i osoby zaufania publicznego. Jak informują funkcjonariusze, wykorzystywane były także niemowlęta. Policjanci zabezpieczyli ponad 1700 urządzeń, w tym komputery i telefony, gdzie było ponad 500 000 nielegalnych plików. Śledczy nie wykluczają, że liczba materiałów może wzrosnąć. Podczas przeszukań znaleziono także narkotyki oraz broń. Mogły one służyć do odurzania małoletnich. Wszyscy podejrzani usłyszeli już zarzuty. Grozi im po 15 lat więzienia. Tragiczny w skutkach pożar pustostanu w Sandomierzu w Świętokrzyskiem. Dwie osoby zdążyły się uratować, uciekając przed płomieniami na dach budynku. Strażakom udało się je ściągnąć za pomocą podnośnika. Po ugaszeniu ognia i przeszukaniu pustostanu odnaleziono tam zwęglone ciało mężczyzny. Skandal z udziałem mistrza olimpijskiego z Sydney i byłego posła Platformy Obywatelskiej Szymona Z. Śledczy postawili mu zarzuty gróźb karalnych i psychicznego znęcania się nad żoną. Szymon Z. nie przyznał się do winy. Otrzymał zakaz zbliżania się do kobiety i nakaz opuszczenia mieszkania. W poniedziałek wieczorem policja interweniowała w ich mieszkaniu w Swarzędzu pod Poznaniem w związku z awanturą domową. Zatrzymany to właśnie Szymon Z. Z informacji mundurowych wynika, że mężczyzna był pod wpływem alkoholu i został przewieziony na izbę wytrzeźwień.
Kto chce spędzić noc w muzeum, musi oglądać Plusa. Taka możliwość za chwilę się pojawi. Będzie także okazja do obejrzenia unikatowego niebieskiego diamentu. Mamy go na pokładzie, znaczy w pewnym sensie.
Niemal 100 osób zginęło w wyniku zawalenia się dachu dyskoteki w stolicy Dominikany. Uczestnicy zabawy wybiegali w panice na zewnątrz. Część gości wciąż znajduje się pod gruzami. Miała uderzyć w ziemię. Naukowcy NASA piszą jednak różne scenariusze. Istnieje prawdopodobieństwo, że asteroida o długości niemal 60 metrów rozbije się o inne ciało niebieskie. Raciczka jedna, raciczka druga, no i do przodu. Krowy w Boliwii muszą sobie jakoś radzić, a to przez wodę. Zalega ona na łąkach i pastwiskach, gdzie bydło się pasie. Wszystkiemu winna powódź.
Dramat w stolicy Dominikany, Santo Domingo. Podczas koncertu w klubie nocnym zawalił się dach budynku. Bilans ofiar wciąż rośnie. Jak podają lokalne władze, zginęło około 100 osób, a ponad 150 jest rannych.
W momencie tragedii w klubie przebywało kilkaset osób. Ratownicy wciąż wydobywają ocalałych spod gruzów. Na miejscu pracuje około 400 osób. Jednak obawy o wzrost liczby ofiar śmiertelnych są coraz większe. Przyczyna zawalenia się dachu na razie jest nieznana. Amerykańskiej wojny z narkomanią ciąg dalszy. Teraz będzie realizowany pomysł naprawdę wysokich lotów. Administracja Donalda Trumpa rozważa uderzenie dronami w kartele narkotykowe w Meksyku. To stamtąd na ulice amerykańskich miast trafiają kokaina, heroina, opiaty i szczególnie groźny i popularny w ostatnim czasie fentanyl. Prezydent Meksyku Claudia Sheinbaum odpowiedziała jednak, że kategorycznie odrzuca wszelkie jednostronne działania amerykańskiej armii w Meksyku i że takie kroki militarne, tu cytat, niczego nie rozwiążą.
Krowy mają to do siebie, że lubią w spokoju paść się na łące i najlepiej jak gospodarz zapewni im do tego odpowiednie warunki. Czasami jednak pojawiają się trudne do przewidzenia problemy, na przykład w postaci powodzi. Ale co ma wisieć, nie utonie i ta maksyma działa także w świecie krów.
Nie zawsze świeci słońce, a w Boliwii ostatnio dużo padało. Efekty, jak widać, są dość opłakane i krowy muszą sobie jakoś radzić. Niektóre jeszcze dosięgają ziemi, inne już nie, ale krowy przecież i pływać potrafią, więc żadnej wody się nie boją.
Deszcz był opóźniony, ale jak już przyszedł, to od razu zaczęły się ulewy. Zbieramy więc nasze bydło, żeby przenieść je w wyższe rejony.
Bez wątpienia tak, krówkom będzie jednak lepiej. W końcu krowa musi jeść, żeby dawać pyszne mleczko, prawda? Z Ziemi przenosimy się bardzo, bardzo daleko, dalej niż sięga wzrok. To asteroida 2024 YR4. Na początku roku naukowcy podali, że ma ona 3% szans, żeby za 7 lat uderzyć w Ziemię. Potem wyzerowali to prawdopodobieństwo, ale niestety teraz poinformowali, że asteroida może nabruździć na Księżycu. Tym razem szanse wyliczyli na ponad 3%. Jak jednak zapewniają mądre głowy od astronomii z NASA, nie wpłynie to na zmianę trajektorii naszego naturalnego satelity. Asteroida wygląda jak gigantyczny krążek hokejowy o długości około 60 metrów. Wolelibyśmy, żeby wylądowała jednak w bramce w innej galaktyce niż nasza kochana Droga Mleczna. Ua, a co to za cudeńko? Taki błysk i ten piękny, błękitny kolor. To jeden z najrzadszych na świecie niebieskich diamentów, który w przyszłym miesiącu ma trafić na aukcję w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Ładny, a za około 20 milionów dolarów może być państwa.
The Mediterranean blue.
Mediterranean Blue to ponad 10-karatowy, fantazyjny, żywy, niebieski, jeden z najrzadszych na świecie diament.
Centerpiece of our Geneva High Jewelers Auction today. It's a 10.03 carat fancy diamond.
Mamy tu też jego przyjaciół.
In addition to that, we brought along a few friends for an exhibition of diamonds that have over 700 carats in diamonds.
W sumie 700 karatów diamentów, których wartość przekracza 100 milionów dolarów.
No nieźle. Drodzy panowie, jeśli nie macie pomysłu na drobny upominek, może to opcja dla was. My chyba jednak wolimy prostą, czerwoną różę. Nieco tańsza. A ile wyraża uczuć?
Co tu się dzieje? Nurkowie w kombinezonach, a w tle jakiś głos, śpiew. Otóż taki mają klimat w łódzkim zoo. Panowie nurkowie czyszczą zbiornik, tak by rybki z całego świata mogły bez smug na szybach cieszyć oczy zwiedzających. A ta aria w tle to dzieło mieszkającego nieopodal gibona. Choć podobno sam nie chciał zanurkować, by pomóc w czyszczeniu. A to małpa.
Zdzisław Beksiński kojarzył się głównie z malarstwem, ale artystą był dużo bardziej wszechstronnym. 20 lat po tragicznej śmierci Beksińskiego wyjątkową wystawę przygotowuje Muzeum Narodowe we Wrocławiu. Będzie poświęcona mniej znanemu aspektowi twórczości, czyli fotografii.
Wystawa Fenomenalny Zdzisław Beksiński to blisko 200 zdjęć jego autorstwa wykonanych w latach 50. i na początku lat 60. W 1977 roku dużą ich część artysta przekazał w darze właśnie Muzeum Narodowemu we Wrocławiu, czyniąc tę kolekcję fotografii jedną z największych w kraju. Reszta na czas wydarzenia została wypożyczona z Muzeum Historycznego w Sanoku i zawiera nieprezentowane nigdy wcześniej ujęcia. Wystawa potrwa od 13 kwietnia do 24 sierpnia w pawilonie Czterech Kopuł w Muzeum Narodowym we Wrocławiu. A teraz dobre wieści z Teatru Wielkiego Opery Narodowej. Wraca Giselle. Balet w dwóch aktach będący sztandarowym dziełem francuskiego baletu romantycznego. Jego prapremiera odbyła się w 1841 roku w Paryżu. Opowiada historię o pięknej wiejskiej dziewczynie, która zakochuje się w księciu przebranym za wieśniaka. Siła miłości jest tak duża, że może pokonać nawet śmierć. Przedstawienie będzie można obejrzeć od 11 kwietnia. W tym jednym jedynym łóżku wśród około 2300 prac najwybitniejszych europejskich artystów taką noc z 9 na 10 maja ma szansę spędzić szczęśliwiec, który wygra loterię zorganizowaną przez National Gallery w Londynie. Brytyjskie muzeum chce w ten sposób uczcić 200. rocznicę swojego powstania. Luksusowe łóżko zostanie ustawione w jednej z sal ekspozycyjnych, a tam widok na najsłynniejsze i najcenniejsze obrazy świata. Konkurs potrwa do 28 kwietnia. Jesteśmy przekonani, że sny w takim miejscu muszą być naprawdę kolorowe.
Pogoda jutro nas mocno postraszy, o czym mówiliśmy w Ekspresie, ale kto wytrwa, będzie zdziwiony. A to dlatego, że pod koniec tygodnia termometry pokażą już 22 stopnie. Trzeba tylko wytrzymać przed weekendem ten deszcz i deszcz ze śniegiem. W piątek w całym kraju popada deszcz lub deszcz ze śniegiem właśnie. Termometry pokażą od 5 stopni na Podlasiu do 14 na Pomorzu. Ale sobota miejscami będzie już pogodna i sucha. Los na pogodowej loterii wygrają mieszkańcy centralnej i północno-wschodniej Polski. Poza tym wszędzie pojawi się deszcz. W górę pójdą za to temperatury. Będzie od 9 do 16 stopni. Wiosna wróci w niedzielę. Na Śląsk przywiezie aż 22 stopnie. Na Mazowsze dostarczy pełne słońce. Słaby deszcz popada jedynie na zachodnich krańcach kraju, zatem oby do niedzieli.
Gdzie piłkarz nie może, tam babę pośle. Polska reprezentacja ma ostatnio jedynie przebłyski, za to regularny błysk widać po kopiących piłkę paniach. Podopieczne Niny Patalon zremisowały na wyjeździe z Bośnią i Hercegowiną i pozostają niepokonaną drużyną w Lidze Narodów.
Polki w Zenicy stanęły przed szansą zapewnienia sobie bezpośredniego awansu do najwyższej dywizji Ligi Narodów. By to osiągnąć, musiały wygrać. Niestety od 65. minuty przegrywały 0-1, ale to nie podcięło im skrzydeł. Biało-czerwone walczyły jak lwice, a nieustępliwość została nagrodzona w doliczonym czasie gry. W 91. minucie bramkę na wagę remisu strzeliła Weronika Zawistowska. Piłkarki Niny Patalon po 4 meczach mają 10 punktów. By zameldować się w elicie, wystarczy im remis w najbliższej potyczce z Irlandią Północną. Gra Polek napawa również optymizmem przed ich występem na tegorocznych Mistrzostwach Europy. Panie, do boju! Gianni Infantino, filantrop, prezydent FIFA, potwierdził oficjalnie, że przekaże po $1 000 000 każdemu miastu gospodarzowi klubowych Mistrzostw Świata. Darowizna ma zostać przeznaczona na budowę mini boisk dla dzieci, co ma promować wśród najmłodszych sport i aktywny tryb życia. W ostatnim czasie Gianni Infantino nie szczędzi na wydatkach, ale kto bogatemu zabroni? Teraz sceny nie dla osób o słabym układzie nerwowym. Do koszmarnego, wręcz przerażającego upadku koszykarza doszło w meczu ligi NBA. Wykonującego wsad Jalena Wellsa sfaulował KJ Simpson. Wells w efekcie fatalnie padł na parkiet i nie był w stanie się z niego podnieść. Zareagowały służby medyczne, które przetransportowały go do szpitala. Po badaniach wiadomo, że Wells ma złamany nadgarstek, uraz szczęki i pleców. Simpson z kolei został wykluczony z gry. Gorąca noc w Paryżu i nie chodzi tu o pogodę. W stolicy Francji doszło do bójki kibiców PSG i Aston Villi przed dzisiejszym starciem obu drużyn w Lidze Mistrzów. Przed jednym z barów kibice skoczyli sobie do gardeł, okładając się pięściami. W ruch poszły również krzesełka. Musiała interweniować policja. Blisko 50 osób obejrzy mecz w areszcie.
Republika broni się nadal. Mimo zmasowanych ataków trwamy na powierzonym nam odcinku. Tutaj białej flagi nikt nie wywiesi. Zwłaszcza, że nadciągają posiłki. Pod naszą siedzibą na warszawskim Placu Bankowym zaczynają gromadzić się ludzie. O 18:00 ruszy tutaj manifestacja w obronie naszej stacji, no i wolności słowa. Widzowie Republiki błyskawicznie otrząsnęli się z początkowego szoku. Wyroku NSA uchylającego decyzję koncesyjną dla naszej stacji nikt o zdrowych zmysłach nie rozumie. Polacy zrozumieli za to coś innego. Dziś w naszym kraju nie ma mowy o wolności, demokracji czy pluralizmie. Ręka, która podnosi się na opresyjną władzę, ma być bezwzględnie obcięta. A na to zgody zwykłych ludzi nie ma. Dlatego kluby Gazety Polskiej rzuciły się do organizacji spontanicznej manifestacji w obronie Republiki. Wszystkich chętnych gorąco zapraszają na Plac Bankowy w Warszawie. Sytuacja znowu dojrzała do tego, że trzeba niestety wyjść na ulicę.
Długi łańcuch ludzkich istnień połączonych myślą prostą, żeby Polska była Polską. Niczego więcej nie pragniemy. Bo w wolnej Polsce będzie miejsce dla wolnych mediów i prawdziwych informacji, takich jakie przynosi Ekspres i takich jakie podaje program Dzisiaj.
Cenzura. Sąd chce odebrać koncesję Republice i milionom naszych widzów. Republika chce włączyć się w debatę prezydencką w Końskich. Nieudolność rządu Donalda Tuska w sprawie pryszczycy w Niemczech.
Tuż po nas na antenie rozpocznie się wydanie specjalne poświęcone skandalicznej decyzji sądu w sprawie koncesji Republiki. Proszę z nami być i pamiętać, Republika broni się nadal. To jest nasze Westerplatte, z którego nam ustąpić nie wolno. Do zobaczenia.